Znaczy w moim przypadku to jest taka mieszanka artysty z rzemieślnikiem. Ja jednak uważam, że w moim zawodzie trzeba być artystą, ale dobrze też być rzemieślnikiem, czyli znać swój zawód, zawody też ludzi, którzy dla mnie pracują, ponieważ dla mnie pracuje cały sztab bardzo dobrych rzemieślników, a ja bardzo dobrych rzemieślników też nazywam artystami. Na przykład malarze, którzy malują dla mnie dekoracje, szczególnie malarze po naprawdę dobrych szkołach, tak jak malarze angielscy, to są też dla mnie artyści. Także ja jestem jednak trochę połączeniem artysty i rzemieślnika. To ja może to opowiem na przykładzie filmu, bo na tym się chyba najlepiej znam. Powiem Wam tak, że film, jak się zaczyna robić, to często reżyser spotyka się z ekipą i opowiada właśnie o tym, jaką, jakie wielkie dzieło stworzymy, jaki będzie wspaniały, artystyczny film. Ja uważam, że trzeba film zrobić jak najlepiej od strony rzemieślniczej. To znaczy, że wszyscy artyści, którzy jednak mają za sobą jakieś dokonania już, starają się swój talent, ale też swoją wiedzę, swoje doświadczenie włożyć w film. I dzięki temu przynajmniej jest gwarancja, że powstanie dobry film. Natomiast jeśli, czy powstanie arcydzieło, to już jest ta wspaniała tajemnica i myślę, że artysta, każdy nosi w sobie taką właśnie tajemnicę. W jakim momencie jego praca, jego twórczość staje się taką prawdziwą sztuką. Sztuka, y, rzemiosło czy dobra praca twórcza staje się wielką sztuką, mówię sztuką przez duże S, wtedy, kiedy posuwa do przodu nasze osiągnięcia właśnie na polu sztuki, znaczy na polu muzyki, malarstwa, e, architektury, kiedy, bo w, każda sztuka jednak w dużej części jest eklektyczna, powtarza, a tym szczególnie w sztuce scenograficznej, ja powtarzam pewne wzory, ja kopiuję pewne wzory, ale jeśli uda mi się nadać im nowy sens, ten sens, który właśnie widownia odkryje, to wtedy staje się rzemiosło dobrą sztuką.